Siemano wszystkim, z tej strony misterce, a to jest PowerZone. I mamy dużo zmian. Tararau. Mamy sofę, mamy stolik z krzesłami i mamy fotele. Haha. I nawet pieska złapałem. Jak widzicie, jest jakiś przekrótki, jest naprawdę fajny. To jest mój prywatny Reksio, gdzie się plątał jego brat bliźniak, ale go nie chciałem, bo był trochę wyższy i taki brzydki. Jak widzicie, zrobiłem sobie nowe skrzynie. Gram trochę na trochę innej rozdzielczości, także będę musiał pamiętać o tym. O Boże, mój swędzący nos mnie dobija. Będę musiał pamiętać o tym, że muszę to pozmieniać. To są skrzynie i inne pierdoły, poupgrade'owałem trochę rzeczy. Tutaj mam stół do craftingu automatycznego, Crafting Table 3. I jak widzicie, zacząłem coś korzystać z nowego modu, tego Red Power? Red Power, tak. Dodaję nowe bloki, jeszcze wam pokażę, jak dół wygląda, zanim noc całkiem zapadnie. Jak widzicie, ulepszyłem sobie, teraz to wygląda imponująco pięknie. Także zabieram się za spanie teraz, tak naprawdę, ponieważ nie chcę, żeby mnie tu noc przeganiała. A, i dzisiejszy odcinek, a raczej seria, nakręcę w ten sposób, że nagram sobie większy materiał, bez żegnania się na każdym odcinku i witania przy kolejnych. Także musicie to przeżyć, ale mam pewien pomysł, ponieważ chcę o wielu rzeczach pogadać i wiele rzeczy mam do zrobienia, także będę musiał trochę czasu na to poświęcić, a nie mam zamiaru tego ciąć wszystkiego, bo to jest trochę bezsensowne według mnie. Wolę powrócić do starych korzeni, gdzie sobie właśnie nagrywałem, ile weszło, tyle po prostu zrobiłem i było naprawdę fajnie. Jak widzicie, mam znowu problemy z przycinaniem się tych chunków, o tutaj pyk, tutaj pyk i tutaj pyk i tu się czai jeden różowy penis. Ale mniejsza z nimi. O czym chciałbym pogadać? O czym ja to chciałem pogadać? Nie, może najpierw wam pokażę na początku, co sobie zrobiłem. Tak jak prosiliście w kilku poprzednich odcinkach, chcieliście, żebym zrobił sobie właśnie ten Electric Tree Tap, więc sobie go zrobiłem. Działa bardzo fajnie. Zrobiłem sobie Iron Handsaw, który jest potrzebny do cięcia bloków na pół i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie sprawdzić, jak to działa, musicie sami to ciachnąć. Mogę wam tylko zademonstrować tak na szybko. Bierzemy to, bierzemy to i przekładamy sobie do ekwipunku. Jak widzicie, kładziemy tutaj z boku. Co jest? A, kładziemy na górze jednak i robi się nam slaby pionowe. Ale gdy położymy slaby pionowe, nam się jeszcze na cieńsze, później tamte na jeszcze cieńsze, ale gdy położymy je z boku, robią się nam pionowe takie półeczki. To, co mam właśnie teraz zamontowane tutaj u góry, tylko z innego materiału. Także można tym pociąć wszystko. To nie tutaj.
To tutaj. Można to pociąć wszystko, naprawdę bardzo fajnie się sprawuje. Także polecam używanie tego. Odnośnie samej stajni. Spodziewałem się trochę większego odzewu. Boże, to się tak głośno darło zawsze. Spodziewałem się trochę większego odzewu. Może z 10 osób przesłało mi projekty stajni. Ja wiem, że to nic wygórowanego nie było, ale myślałem, że trochę większe zainteresowanie będzie. Świniaka sobie zamordujemy, trzeba coś zeżreć. <clears throat> Trochę większe zainteresowanie tym będzie i jakaś chętna pomoc, ale z tego co widzę raczej nie bardzo. Trochę to jest przykre, ponieważ starałem się jakoś tam z wami nawiązać ten kontakt, ale jak widać nie udaje mi się to. No trudno się mówi, ale na szczęście te osoby, które podesłały pracę, zademonstruję wszystkie na pewno i raczej już mam wybrany jeden projekcik, który jest naprawdę bardzo fajny tej stajni. Ona jest podziemna w takim okręgu. Naprawdę świetny projekt, bardzo mi się spodobał. Niestety nie umiejscowię go pod domem, ponieważ tu chcę mieć swoją piwniczkę, a nie chcę sobie zająć miejsca stajnią. Jak widzicie, tak wyglądają moje podziemia, w których sobie kopię i tak dalej, pierdoły wszystkie. I zombiaczyki się już zespełniły. To, co słyszycie teraz, to są właśnie power crystale, których na pewno teraz nie znajdę, nie wziąłem ze sobą kilofu. Ale jak szukam surowców, jak widzicie, wcześniej sobie kopałem i dopiero później sobie zrobiłem ore sniffer. Świetna sprawa, robi się go w bardzo prosty sposób, wystarczy znaleźć tylko jeden power crystal i otoczyć go złotem. Także to będziecie mieć na przyszłość. Ale na jakiej zasadzie działa? Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem. Jak widzicie, pojawia się coś takiego. Czyli to jest ten panel, który tu widzimy. Czyli stone, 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 stone. Boże, zombiak mnie wystraszył prawie na śmierć. Mamy stone tutaj i kobla, tak? Klikam na samym środku. Jak widzicie, ten sam wzór pojawił się nam tutaj. Ale gdy będziemy przeciągać dalej, to jest warstwa dalej, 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 dalej. Czyli warstwa za tą, jak patrzymy. I pokazuje nam, jakie surowce się gdzie znajdują i czy warto wkopać w tym kierunku, jeżeli chcemy coś znaleźć. Świetna sprawa według mnie. Jeżeli byśmy skierowali w dół, to działa na tej samej zasadzie, zaraz dojdziemy do bedrocka. Jak widzicie, bedrock i pod bedrockiem już nic nie ma. Tak samo działa w pionie, zależy w którym kierunku skierujemy, w którą stronę klikniemy, w tą stronę będziemy pokazywało surowce. Świetna sprawa według mnie. Naprawdę wygoda w poszukiwaniu diamentów i innego typu surowców. Także w ten sposób sobie szukam wszystkiego praktycznie teraz. Jak widzicie, on się bardzo, bardzo lekko marnuje. Przynajmniej ja go używałem przez jakieś pół godziny. I póki co uzupełniłem sobie mniej więcej zapasy wszystkiego, co potrzebowałem. A dzisiaj w odcinku planuję sobie zbudować w końcu tą zakichaną query, która będzie produkować mi <clears throat> znacznie więcej rzeczy, niż będę mógł sobie wyobrazić. Co ja tu mam dobrego do żarcia? Kurczok. To na out. Słyszałem, że gdzieś coś puściło jajeczko.
Słyszę cię. Jak jesteś u góry, to cię normalnie zamorduję. Mam problem z tymi wylegającymi się, żeby nie brzydko powiedzieć, cholerstwami. Gdzie one są? Tu jesteś, dziadu. Na aut już cię nie ma. Gdzie masz jeszcze swoją rodzinę? Na pewno wiem, że gdzieś tutaj są. Dobra, czy to nie jest za głośno? 50%. Nie no, jest ok, słuchawki mam głośniej. Także jakoś będę musiał to przeżyć. Nie chce mi się ich przyciszać, ponieważ tutaj będę słyszał tylko na jedną stronę, co by było lekko niewskazane. Ale musimy sobie sprawdzić query. Jak to się robiło? To się robiło... Skasuj to. Tak. Potrzebujemy kogi, iron geary, złote, diamentowe i... Nie jest tak trudno. Myślałem, że będzie gorzej. <clears throat> Czyli musimy sobie przygotować diamenciory, złoto, żelazo i drewno. Chyba że tu mam patyki. Tu mam 10. Tu mam jakieś patyki? Uuu, nie mam patyczków. Nie mam patyczków. To sobie zrobimy patyczki. Dobrze, mamy 30 patyków i musimy sobie zrobić kogi. Kogi nie są trudne do zrobienia. Także wzium robimy. Na pewno dobrze to robię. Tak, iron, gold i dwa diamentowe. Czyli ironowych 3 potrzebujemy. 3. Git. Ha! Czyli w zasadzie wszystkie muszę na iron zrobić. Możemy je zupgrade'ować. Say what? Washing machine drum. Spoko. Ale coś mi tu nie pasuje. A, stone'a zapomniałem. Wybaczcie. Tylko mam pytanie, czy cobble wystarczy, czy będę musiał go przepalić. <clears throat> Dobra, robimy tak, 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 tak i tak. Wystarczyło. Raz, dwa, trzy. Przerobimy i tak wszystkie, bo wszystkie musimy przerobić. Przerobimy później wszystkie na żelazo. Później potrzebujemy przerobić na złoto. Dwie sztuki. Pyc. A w zasadzie cztery sztuki na złoto.
Tak, pięknie, czyli te dwa, te dwa i tu diamenciorów trochę nam pójdzie. Co niestety musi być zrobione, bo inaczej nie uzyskamy tego, co mam uzyskać, czyli query. Dobra, to i jeszcze potrzebuję wziąć, tak wiem, zaraz byście mnie poprawili, wziąć sobie to dziadostwo, pyc, pyc. Dobrze, to się w miarę szybko, łatwo robi. Jak się już ma trochę tych surowców, to już idzie znacznie, znacznie łatwiej. Mamy query. I teraz jedyną rzeczą, jaką musimy sobie zrobić, engine. Oj, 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 oj. No. Zrobimy sobie redstone'owy. Ta, redstone'owy. Tupie mam. Nie będziemy się wysilać na jakiś elektryczny. Redstone'owy wystarczy, czyli 4 kogi, piston. O Boże, piston się robiło w ten sposób. Więcej drewna. Znacznie więcej drewna. Dobra, pyc, pyc i redstone'u. Redstone'u akurat mi nie brakuje, także tego mogę sobie zużyć troszeczkę. Tego dwa. Tak i pięknie. Co ty tu jeszcze potrzebowałeś? Szkło. O, szlak. Tu się już zaczynają robić schody. Będę musiał trochę szkła załatwić. Dobrze. W takim wypadku idziemy trochę szkła nazbierać. Znowu coś pykło. Dobra, i tym sposobem zrobiłem sobie szkło. Bardzo łatwo, prawda? Ha, ha, ha. Dobra, pięknie, 5 sztuk, wystarczy póki co. Ech, może jednak zrobię normalny odcinek, a nie będę się jakoś męczył wybitnie z tym gadaniem. Bo to jest takie na dwa razy. Dobra, póki co na razie robimy tak i potrzebujemy więcej tego. Tak, tak. Tak, dobrze to mówię. Tak. Pięknie. Tu jeden piston, aczkolwiek, o Boże. Zastrzyj to. Dobra, robimy w ten sposób. Tak, tak, tak. Dawaj przepis, ponieważ nie chce mi się myśleć. A tak jest znacznie szybciej. I się nie muszę męczyć. Muszę sobie tylko zrobić dwa engine i jest git. I zrobimy sobie troszkę pochodni czerwonych, ponieważ one mi się przydadzą. 8 powinno starczyć. Czy ja mam jakiś lapis tutaj? Mam troszkę lapisu. 4 sztuki.
Pięknie. Mam wszystko, co mi jest potrzebne. I idziemy spać. No super, poplątałem się chwileczkę i trzeba spać. Tyle roboty, tyle roboty na człowieka czeka. Miałem dzisiaj poruszyć kilka tematów odnośnie... Nie w tym kierunku. Odnośnie tego, jak ludzie reagują na filmy i że sami naprawdę nie wiedzą, co chcą oglądać. I tu się spotykam z tym, że często ludzie piszą, że coś jest nudne, że mógłbym zrobić coś ciekawszego. A na przykład patrzymy na innego youtubera, który poplątał się po mapie. I nie mówię tu o łapkach, bo nie o to chodzi, bo wiem, że ten temat wczoraj poruszałem na serwerze i pewnie osoby, które tam siedziały, mogą oglądać ten odcinek, także od razu mówię, one wiedzą, o co chodzi i mam nadzieję, że nie poruszą tego tematu, że chodzi o łapki w jakimś tam sensie. Chodzi o ten kontakt z wami. Tak jak ja prosiłem o tą stajnię, myślałem, że będzie naprawdę większy odzew i że coś fajnego razem podziałamy. Chyba tak zrobimy, chyba to będzie najlepiej. Że coś razem podziałamy i będzie fajnie można coś pobudować, że wy podeślecie projekt, że bierzecie w tym udział, że fajnie, że razem, że jednak mam jakiś kontakt z wami. A tu niestety, niestety jednak się tak nie dało. Myślałem, że będzie troszeczkę lepiej. Holy crap, to wyjdzie większe niż planuję, ale to nic. Niech sobie będzie troszeczkę większe. A, tu zrobimy. Dobra. Tu zrobimy i tak trzeba będzie zrobić. Myślę, że będę miał trochę lepszy kontakt z wami, że moja publika jednak potrafi się wysilić na coś większego niż skomentowanie pierwszy, drugi, trzeci i tak dalej, i tak dalej. A takich komentarzy ostatnio widziałem multum i to mnie naprawdę zaczęło demotywować. Okej, wyznaczmy sobie tutaj. Najpierw wyznaczymy sobie ten. Chodź tu, pachołku mój. Nie pamiętam, jak one się tak profesjonalnie nazywały. W każdym razie musimy je wszystkie połączyć w jednej linii, co niestety jest wymagane, żeby poprawnie działała i funkcjonowała moja prywatna automatyczna kopalnia. Czyli tutaj sobie wyznaczamy, pyc, klikamy prawym, wyznacza się nam piękny kwadracik, prostokąt, jak to tam nazwać. I tutaj sobie podłączymy moje quarry. Hehe. I quarry musimy niestety postawić na rogu, inaczej nie będzie działać. Buch. Zesrało się. Czemu się zesrało? Oh god. Czemu się zesrało? A tu?
Oh my god. No przecież wyznaczyłem dobrze. To jest nie tak z tym quarry. Co, że zapalone? Dobrze, już zabieram. Już nie jest zapalone. Teraz masz tylko to jedno odpalone. Idziemy zgasić jeszcze to drugie. Ale to powinno nam złapać cały obszar. Nie wierzę, że taką malutką quarry tylko mogę sobie zrobić, ponieważ wiem, że można dużo, dużo większą. I z tym nie powinno być żadnych problemów. Co tutaj? No, tu złapało. O co za tępe dziadostwo. No dobra, trudno się mówi, tutaj będzie w takim wypadku. Dobudujemy sobie w takim wypadku tutaj moją małą stację roboczą. Odnośnie tego, że chciałem złapać z wami jakiś kontakt lepszy, ponieważ widzę, że nie ma tego, co było kiedyś, że ludzie komentowali, tak jak pod Yogboxem. Tego już nie ma pod tą serią. Nie wiem dlaczego, naprawdę, ponieważ według mnie yogbox w porównaniu do tej serii to jest totalna kicha i takie nieporozumienie. Ok, dwa silniki. Pyc, pyc. Jeszcze pipe'a sobie muszę zrobić jakiegoś. Ewentualnie. O, tak, to będzie dobry pomysł. Zrobimy sobie skrzynię. Według mnie yogbox nie był wcale taką zachwycającą serią. Nie działo się tam też nic nadzwyczajnego. Dzieje się praktycznie to samo, a paczka modów też macie dostępną tą. Możecie ze mną budować, nie to, że macie gdzieś to zabronione i nie da się po prostu tego obejść. Upgrade, tak? Tak. No. Gold to diamond. Oh my god. No dobra. Niestety muszę poświęcić. Chwila, co to było? Szkło. Dobrze, niech się zrobiło. Niestety coś się podziało w międzyczasie. Może dlatego, że nie nagrywałem. Albo cokolwiek innego się mogło podziać. Może moje filmy są na tyle kiepskie. Może wypowiecie się teraz pod tym odcinkiem jakoś. Co się tak naprawdę zmieniło, albo co chcielibyście, żeby się zmieniło. Bo ja z każdym odcinkiem staram się, żeby to było w miarę ciekawe, żebyście się też mogli czegoś nauczyć, dobrze się bawić przy tym. Ale widzę, że nie zawsze to skutkuje czymś dobrym i czuję tak, jakbym tracił po prostu kontakt z wami. A nie chcę, żeby tak się działo. Dobra, tu iron. Troszkę więcej ironu.
Nie chcę, żeby tak się działo, ponieważ to jest najgorsza rzecz, jaka może być. Bo w pewnym momencie, mimo iż te filmy nagrywałem dla siebie, teraz też nagrywam je dla was, ponieważ zaczęło mi zależeć na moim kanale i chciałem, żeby był coraz lepszy, coraz lepszy. I staram się brać pod uwagę wasze opinie, to co wy sądzicie o tym i to jak się zmienia cała seria, czy też wszystkie serie, jakie nagrywam. To jak ja się zmieniam, jak się zmienia moje podejście do samego YouTube'a, do widzów, jak ludzie na wszystko reagują. Także uwierzcie, trochę to jest takie przykre, że człowiek się stara, a nie jest tak fajnie, jak chciałoby się, żeby to było i nie jest po prostu tak kolorowo. Nie wiem, ja czułem się jakiś taki dobity w tym wszystkim. Fuck, do golda sobie jeszcze nie zrobiłem. Iron to gold. No my god. Może pójdzie? No, zesra. Chwila, co ja na to potrzebuję? Iron, gold i szkło. Wszystko mam przy sobie, nie muszę nigdzie lecieć. Dobra, jest git. To stawiamy tutaj. I to jest takie trochę przykre, ponieważ tak jak mówiłem przed chwilą, czuję się, że to już nie jest to, co było kiedyś i to jest trochę przygnębiające. Normal to iron. Nie, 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 nie. Ta, tak? Nie. What the fuck? Gdzie one są? Gold to diamond. Normalna do diamentowa. What? Iron to gold. A, ty dziadu. Oszukałeś mnie. Muszę wrócić do domu jednak. I chciałbym, żeby to jednak wróciło, co było kiedyś. Wybaczcie, że tak przerywam, ale też skupiam się po trochu na grze. Nie chcę się tu przy niczym pomylić, ponieważ jak spieprzę sobie teraz, to będę miał później problemy z podłączeniem tego wszystkiego. A chcę, żeby ta skrzynia zbierała jak najwięcej surowców naraz, ponieważ będą mi one dosyć potrzebne. Dobra, jedno iron. No jest pięknie. Będą mi one dosyć potrzebne w późniejszym etapie gry. Także musicie mi też wybaczyć, że jednak się trochę odrywam od tego, co mówię. Mam nadzieję, że nadążacie za mną wszyscy i postaracie się, nie mówię, nie oceniajcie filmu, jeżeli nie chcecie, ale naprawdę jest mi świetnie miło się robi po prostu na sercu, jak komentujecie te filmy. Ok, jest git. Teraz możemy sobie podłączyć. A, myślę, że tym spokojnie możemy podłączyć. Pyc i pyc. I nasze silniki zaczną pracować, to zacznie nam tu pięknie, ładnie wybierać. Specjalnie wybrałem teren z wodą, Bo ta woda, jeżeli zacznie nam zalewać wszystko, to automatycznie może trafić na lawę. I ta lawa wtedy zamieni się nam na obsydian czy na kobla i wtedy nasze wiertło pozbiera wszystko. Także to trochę potrwa, zanim to się tak naprawdę uruchomi. Jak widzicie, silniki dopiero zaczęły startować. Zanim to wszystko się tu wybuduje, to trochę potrwa. Bo żeby całe quarry zaczęło działać, to musi zbudować sobie rameczkę. A zanim ta rameczka się wybuduje, to będzie trwało katorgicznie długo. Także najlepszym wyjściem jest zrobienie lepszych silników. Ale ja naprawdę nie mam tego na razie w planach. Chcę, żeby to sobie pomału pracowało, mi się nigdzie z tym nie śpieszy. Mam nadzieję, że tu nie będzie nic temu przeszkadzać. Może to wyczyszczę do końca. Jeżeli to ma temu przeszkadzać, to nie chcę, żeby to stanowiło jakiś problem. No to byłaby największa głupota, jeżeli nagle miałoby się coś spieprzyć tylko dlatego, że nie wyczyściłem bloków. No to byłby bezsens. Także na szybko to czyścimy. Całą tą prostą linię. Tak. Pięknie. Jest cudnie. A teraz wracamy do domu. Wracamy do domu, używając mojego fantastycznego mieczyka z Adventure Items. Tak, oczywiście jest on w paczce. Jeżeli nie znaleźliście go w paczce, zapraszam na replika, na której jest podana moja paczka. I tam możecie pobrać sobie wszystkie pliki, tak jak już to kiedyś mówiłem. I macie wszystko dostępne w jednym miejscu, także tylko podmieniacie i działa. Także ludzie, nie krzyczcie, nie płaczcie o to, bo to jest naprawdę bez sensu. Pyc i pyc i może jeszcze tu jedną, i jeszcze tu jedną, i jeszcze tu jedną, i jeszcze tu, i jeszcze tu. O, pięknie. I jeszcze tu. I teraz sobie zobaczymy tylko, co tam, jak tam w moim enchantingu. Uuu, trzy rzeczy się zrobiły. To podejdźmy sobie bliżej. Brazier of Souls i Charm of Dead i Brazier of Souls Moderate. Oh, nice. Jak Moderate, to ja poproszę. Charm of Dead. Chyba już odkrywałem. Chyba mam czkawkę. Nie obraźcie się. Brazier of Souls, Tricky. A nie, Tricky. A tu mamy Hard, czyli łatwiejszy do odkrycia. Bardzo mnie to cieszy. I tu mam jeszcze jedną rzecz do odkrycia. Także trochę tych rzeczy już się tu naodkrywało i bardzo, bardzo, bardzo mnie to cieszy. <clears throat> Jestem ciekaw, co to jest za dziadostwo. Dobra, poczekamy, bo to już prawie koniec. 72%. Cóż to za nowe odkrycie? Pokaż mi to. Uuu.
Ever wanted to read your town come by the light of burning souls? Here is your chance. The tormented glow of the souls also seems to draw this and from surrounding chunks to raise the levels of the chunk of brazier is placed in. Czyli zwiększa nam, tak naprawdę zwiększa nam energię na każdym chunku. Przynajmniej tak zrozumiałem. Jeżeli źle zrozumiałem, to możecie mnie całkiem śmiało poprawić. Ale myślę, że całkiem dobrze to zrozumiałem i wiem mniej więcej, o co chodzi. Póki co na razie nie biorę się tak jakoś super ambitnie za Thaumcrafta, ale jest naprawdę bardzo fajnym modem, który na pewno będę chciał pokazać w każdym odcinku chociaż po troszeczkę i zaplątał mi się język. Co ja zrobiłem? Nie, dobrze zrobiłem. Tutaj sadzonki, tam mięcho, tutaj reszta pierdół. Tak, pięknie. Mój prywatny termometr do odnajdywania surowców musi tu zostać, a ja póki co żegnam się z wami, także mam nadzieję, że przemyślcie sobie to, co dzisiaj w odcinku powiedziałem, że nie zapomnieliście i zaczniecie chociaż komentować te odcinki, bo naprawdę jest mi bardzo miło wtedy, gdy je komentujecie i staracie się coś ze mną współpracować. Czemu to jest otwarte? I nie, chyba tyle. Kończę. Tyle z mojej strony i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie wiem, co będziemy robić. Mam nadzieję, że ulepszę sobie do tego czasu te silniki. Jeżeli nie ulepszę, to pewnie zrobię to na odcinku. I może później już zajmiemy, w późniejszym etapie gry zajmiemy się właśnie robieniem całych tych systemów tutaj, które obiecuję i obiecuję. Także dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia. Pa, pa!